Piwniki. Jak ten ptak nazywa się po polsku?
Kogut.
Kogut.
Pomachaj! Rodzinnie. Dobrze. Moi drodzy, mogliście zobaczyć Iwana w materiałach krótkich, w shortach na kanale Checkers T V, ale nie tylko dla anglojęzycznej publiczności, bo dla naszej polskiej na kanale Warcaby też zdecydowaliśmy się coś przygotować. Siemaneczko, Iwan. Z Iwanem jesteśmy w Turcji, dokładnie w okolicach miejscowości Kemer podczas Mistrzostw Świata Osób Niepełnosprawnych. Ja jestem tutaj trenerem opiekunem polskiej reprezentacji, Iwan z kolei ukraińskiej. Doglądamy swoich zawodników, ale teraz, kiedy trwa runda, mamy czas zerknąć trochę na warcaby, trochę przeanalizować. Iwan Antonenko to oczywiście trener kadry polskich zawodników i nie tylko trener kadry, bo też prowadzi szkołę, do której uczęszcza wielu polskich zawodników. Zanim zaczniemy analizę, powiesz nam dwa słowa o tej szkole?
No dobra, korzystając z okazji, chciałbym zaprosić dzieci do naszej szkoły PEREMOGA. To jest ukraińskie słowo, które oznacza zwycięstwo. W naszej szkole oprócz mnie jest również mistrz świata Jurij Anikiejew, Wiktoria Motriczka, arcymistrz Artem Iwanow i teraz jeszcze mamy nowego trenera Bogdana Palczynkowa. No a oczywiście z polskimi dziećmi ja pracuję, bo najlepiej znam język polski, to jest lepsza komunikacja dla dzieci. I chciałbym zaprosić do treningów online. Jest wyróżnialna osobliwość naszej szkoły w tym, że my staramy się prowadzić treningi grupowe i to jest nie tylko taniej, ale na moim względem jeszcze bardziej wesoło i dzieciom to bardzo podoba się. Ja to jakoś od razu odczułem i właśnie na tym stoję, że chcę robić treningi grupowe. Teraz możecie zobaczyć, że mamy dużo już grup otwartych i można zawsze wybrać Wam odpowiednią grupę i zapraszam.
Iwan, nie jesteś może najbardziej aktywnym zawodniczo trenerem, ale w tym roku w Portugalii, w Albufeirze grałeś z herbem, który widnieje na twojej piersi, reprezentowałeś Ukrainę i chciałbyś chyba pokazać nam jakieś analizy, jakąś partię z tego właśnie turnieju.
No właśnie, przygotowałem trzy partie. W tym wideo pokażemy jedno, może to, z której najbardziej dumny, bo Można powiedzieć taki malutki spoiler, że cisnąłem Szwarcmana w grze klasycznej w wariancie Szwarcmana. Ja myślę, że każdy się zgodzi, że można być z tego dumnym, czy udało mi się zwyciężyć, czy nie, teraz zobaczymy. I jeszcze chcę po- powiedzieć, że mam bardzo fajny taki opis tej wycieczki do Portugalii u siebie na kanale i link znajdziecie w opisie pod tym wideo. No i co? W tym meczu graliśmy Ukraina przeciwko drużynie Izraelu. Szwarcman teraz gra już za Izrael. Wiecie, że od początku wojny Szwarcman wspierał Ukrainę i my, Ukraińcy, nigdy nie byli przeciwko, że on grał w turniejach międzynarodowych, a teraz już jako pełnocenny obywatel Izraelu grał za drużynę Izraelu. I oczywiście moje zadanie było nie przegrać i spodziewać się, że na innych planszach Jurij Anikiejew i mi wydaje się, że Jurij Babkow potrafił zwyciężyć. No i było właśnie pytanie, jak mi zagrać tak nadziejnie, żeby nie przegrać. I niektórzy myślą, że jeżeli chcesz nie przegrać, trzeba grać jakąś prostą grę, ale ja słyszałem to już szachistów i też stoję na tym, że trzeba grać ten debiut, który najbardziej znasz. I oczywiście zagrałem trzydzieści pięć trzydzieści. Szwarcman nawet powiedział taki nie bardzo przystojny przeklon, bo do końca był niepewien, że ja tak zagram i widać, że był nie bardzo szczęśliwy, bo naprawdę już ja mam dużo partii online zagranych w tym debiucie, dużo doświadczenia, Szwarcman o tym wiedział i on spodziewał się czegoś innego, gdzie on będzie miał wie, wie, większe doświadczenie, ale trzydzieści pięć trzydzieści. No i poszedł właśnie ten wariant Szwarcmana. czterdzieści trzydzieści pięć, piętnaście dwadzieścia, czterdzieści pięć czterdzieści. Biały chcą wejść na klina. Czarny mogą zablokować dwadzieścia dwadzieścia cztery, ale Szwarcman blokuje w inny sposób, siedemnaście dwadzieścia dwa. Chodzi o to, że po trzydzieści dwadzieścia cztery, jeżeli zbić w tamtą stronę, to po prostu czarny wygra piona, więc nie mogę teraz to robić. I w książce Getmańskiego jest napisane, że można grać pięćdziesiąt czterdzieści pięć i tam jest partia Siebranca, ale faktycznie po analizie mm, doszłem do wniosku, że tam czarny mogą zdobyć dużo lepszą pozycję i gram do teraz trzydzieści dwa dwadzieścia osiem. Też mam to oczywiście przeanalizowane. Czarny grają dwadzieścia dwadzieścia cztery, biją na dwadzieścia jeden i teraz jest wymiana trzydzieści trzy dwadzieścia dziewięć.
Może tak szybko pokażę, że ta pozycja może wyjść z innego debiutu i dlatego to jest dużo jakby bardziej często zastosowujący debiut, gdy w tej pozycji biały gra trzydzieści pięć trzydzieści i jest ta sama pozycja. No i tutaj w takiej pozycji najczęściej biały wymieniają się na dwadzieścia dziewięć, starają się pozbyć tego związania, ale akurat w tej pozycji jest możliwość nawet zrobić wybicie na pole dwadzieścia osiem. To jest taka teoria opisana w książce Getmańskiego, ale nie tak dużo jest wiedzy tam. No i co? I dalej powiedzmy na jakiś taki ruch, biały zagrają czterdzieści cztery trzydzieści dziewięć i potem mogą ustawiać klina i jest taka ciekawa gra. I właśnie wariant Szwarcmana polega na tym, że czarni nie dają takiej możliwości, grając jedenaście siedemnaście, czterdzieści cztery trzydzieści dziewięć i w ten moment czarny atakuje pionka dwadzieścia osiem i ja nie mogę teraz zagrać na dwadzieścia cztery. No, u nas w partii było e, tak, ale w ten moment Szwarcman zagrał tu. Ja mogłem już ustawiać klina, ale trochę pomyśląc, zdecydowałem najpierw zagrać tu. No i właśnie e, teraz e, czarny korzystując z tego, że ja mam dziurę na trzydzieści osiem, graję czternaście dwadzieścia, ja mam tu, znów grożę na dwadzieścia cztery, tu. Nie mogę tu, bo jeszcze mam dziurę na pięćdziesiąt, na czterdzieści pięć, więc gram tu i Szwarcman gra tu. No i fa- faktyczna pozycja jest doprowadzona do tego warianta, który opisany w książce Getmańskiego. Dalej Getmański pisze dwadzieścia osiem dwadzieścia trzy i tu jest naprawdę to najlepszy. Jedyna możliwość białym wyjść z tego związania. I trzydzieści cztery trzydzieści. E, taka wymiana trzy za trzy. Biały zwolnili swoje skrzydło, czarny ma pionkę na dwadzieścia osiem. No bardzo ciekawa pozycja. E, teraz nie jest dobrze grać dziesięć piętnaście, bo biały zagrają czterdzieści siedem czterdzieści dwa, trzydzieści jeden dwadzieścia siedem. Czarny muszę bić tu, bicie dwóch, bicie. Biały biją na dwadzieścia sześć, chociaż jeżeli chcą remisu, można na dwadzieścia siedem, ale po dwadzieścia sześć jest przewaga białych, przecież już skrzydło czarnych jest trochę związane i nie tak łatwo jest jego wyprowadzić. Więc e, Szwarcman gra na dwadzieścia sześć i ja gram czterdzieści siedem czterdzieści dwa. Korzystam z tego, że rozumiem, Szwarcman nie będzie upraszczać, bo remis jego nie wystarczy, on chce wygrać i on oczywiście nie zaatakuje mnie na piętnaście, przecież po trzydzieści siedem dwadzieścia siedem będą dużo wymian. On gra na dwadzieścia jeden.
Właśnie tym ruchem ja miałem wybór, czy na piętnaście zagrać najpierw, czy tu. Ale jeżeli na piętnaście, to on może jeszcze szesnaście dwadzieścia jeden zagrać. Ja korzystuję z tego, że jestem takim nominalnym outsiderem, gram tu, nie pozwalam taki ruch przez to. On gra tu, ja odchodzę. I on gra tu. No trzeba powiedzieć, że pierwsze, że po, wy, po wybitce na dwadzieścia już teoria skończyła się i tutaj gramy już swoją głową, ale ja ma, miałem ten debiut online gdzieś może z pięć dziesięć partii już zagranych, takiej pozycji nie miałem, ale uważałem, że jest lepsza dla mnie pozycja. No teraz ja zagrałem tak i jeszcze miałem opcję spróbować wyprowadzić tego pionka tu i wygrać pionka dwadzieścia osiem. No dawajcie zobaczymy, co by było. Po takim ruchu czarny grają tu i już ja nie mogę tak zagrać. Tu, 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 tu. I ja tak mogę wygrać piona, ale czarnego odzyskuję. No i naprawdę nie bardzo mi spodobała się ta pozycja. Możliwe tak jakoś można oddać tego piona. No trochę tak moim względem jest niebezpieczna. Dlatego zagrałem, dlatego zagrałem prosto tak. Musi być tu, bicie i bicie. I dalej gram czterdzieści pięć czterdzieści. No i co, moi drodzy, tutaj można powiedzieć, że debiut już jest skończony. Mam coś około dwanaście czy trzynaście temp i w ogóle wspaniałą pozycję. Teraz chcę doprowadzić, wymienić. A i wtedy będę miał dwanaście temp i nawet wiecie, że Szwarcman jest taka legendarna osobistość. Jakoś z nim ja zawsze inaczej gram i jakoś nawet nie mogłem uwierzyć, że taką dobrą pozycję mam ze Szwarcmanem. Nie tylko, że nie otrzymałem jakoś gorszy z debiutu, a nawet mam szansę na wygraną, jak mi wtedy się wydawało. Więc dla mnie na przykład osobiście to udowodnia, że jeżeli pracujesz nad debiutem, teoretycznie potem nagrywasz jego, jeszcze przeanalizujesz, co ty tam nagrałeś, jeszcze pracujesz, to można grać z, każ z każdym ten nawet najbardziej ostry debiut. Wiedzieliście, że to był niesamowity ostry debiut. No dobra, Szwarcman gra tu, ja tu i on tu. Ja gram tu. Nie można tracić żadnego tempo, bo jeżeli zagram na przykład tak, może zagrać Aleksander tu i na taki ruch już wymienić. I już yy, moje zadanie jest wymienić tego pionka dwadzieścia siedem i teraz muszę wymienić się na bandę, żeby potem wymienić. No i pozycja będzie taka rozbita. Więc yy, Więc musiałem zagrać tu, Aleksander zagrał tu i ja się wymieniam. No i w tym momencie miałem chyba trzynaście temp przewagi. Oczywiście, że pion piętnaście ma aż ile tam osiem temp, ale tak czy inaczej trzynaście temp przewagi mam. No okej, on gra tak, ja tak. Teraz na taki ruch mogłem i zasłonić, ale lepiej chyba wybić się i tak jakoś tempować jeszcze. Mam, co ważliwe, no dawajcie to zobaczymy. Co ważliwe, mam już pionka dwadzieścia dwa. Już doświadczone nasze uczni w naszej szkole wiedzą, że zawsze my staramy się tak grać, żeby nie wychodzić na piątej linii, bo jeżeli już jest pion na piątej linii przeciwnika, w tym przypadku ja już mogę budować swoją grę wokół tego pionku i mogę jakoś podchodzić, coś może jakieś półrogatki, podchwycenia, wszystko co ja chcę, więc tego się nie bałem, tej ataki. Więc Aleksander gra tu. Teraz myślałem o tym, że w jakiś moment ustawić klina, ale zdecydowałem nie spieszyć, więc nadal nie boję się tego ataku. Ale kiedy on zagrał dwa osiem, już nie utrzymałem się i ustawiłem klina. Czemu? Bo nie ma pionka dwa i nie może wymienić do przodu tego pionku. No moim zdaniem możliwe jakoś lepiej jemu było nie spieszyć, grać pięć dziesięć, żeby jeżeli ja ustawię klina, tam potem kiedyś trzy osiem i wymienić się. Ale Aleksander to oczywiście grać innego poziomu, gra w swoje warcaby, ma swoje odczucia gry i od ciekawe, że on oceniał tą pozycję jak za siebie nie gorszą, a nawet lepszą. No zobaczymy, znaczy, co było dalej. Ustawiam klina. Aleksander gra tu i teraz ja tak ciekawo ustawiłem piony, zobaczcie. Faktycznie zablokowałem wszystkie czarne piony. Nie można atakować tu, bo będzie trzydzieści dwa dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć dwadzieścia trzy. I dalej korzystając z tych dziur, ja mogę zbić gdzieś na przykład tu. On bije, ja biję dwa piony, zdobywam piona. No i problem dla, e, problem dla czarnych jest w tym, że oni mają już i aż dwie dziury. Ja naprawdę nie wiedziałem, jak tutaj czarnymi grać. Myślałem, że możliwe on zechce za, zagrać tak, tak i potem zaatakować, zmusić mnie dwa za dwa. Ale ja wtedy już e, zdążyłem na przykład na taki ruch.
Mogę tak już i na taki ruch już wymieniam się. No i w moim takim zdaniem pozycja czarnych w takim sensie była bardzo ciężko zablokowana i faktycznie nie widać, jak wychodzić z tej pozycji. Aleksander znalazł jednak plan. Plan czarnych polega na tym, że czarne chcą wyrwać się z tego zablokowania i jakoś przesunąć walkę na moje lewe skrzydło i wtedy te moje pionki po prostu będą niepotrzebno stali tam, a w ten moment on będzie, będzie mnie atakował. Więc kiedy on tak przy, zagrał pionkiem na szesnaście, ja zostałem przed decyzją. Teraz bardzo dobrze, że grałem znany dla mnie debiut. To też jest jedna przewaga, kiedy gracie znany debiut, że macie dużo czasu. I tutaj miałem czas i znalazłem taki ciekawy plan. Gram na dwadzieścia sześć. Wydaje się, że taki trochę ruch bez sensu, bo on chce mi ustawić klina, to ja jeszcze gram na dwadzieścia sześć, żeby klin jego był jeszcze mocniejszy. Ale teraz ja gram na trzydzieści siedem i chcę zaatakować jego. No i nie tak łatwo obronić się od tej groźby. Jemu na przykład, jeżeli gra jakoś jeden siedem, ja atakuję, a na czternaście dziewiętnaście, kiedy on atakuje mój klin, jest dwadzieścia dziewięć dwadzieścia trzy, ja zostaję z pionem więcej. Więc Aleksander nie może tak bezpośrednio obronić swojego klina i musi mm, robić to w, w pośredni sposób, czyli grać na przykład tak i na taki ruch robić sam dwa za dwa. No i jest Aleksander faktycznie przed wyborem, czy zagrać tak, wtedy ja zagram tak, jak była w partii, czy zagrać tak i wtedy ja mogę zagrać tak. Czyli ja, e, korzystując z groźby, e, wychodzę albo na dwadzieścia osiem, albo na dwadzieścia trzy. No on zdecydował zagrać tu. I ja wyszłem na dwadzieścia trzy. No naprawdę wygląda, że jeżeli bym zaatakował, to po prostu no, jest jakiś e, sukces w jego planu, że naprawdę te pionki nie grają, trochę rozerwana pozycja. Może prosta, ale jest e, chyba troszeczkę gorsza za mnie. No ale w tym momencie już szczerze mówiąc nie myślałem, że tam potrzebuję remisu czy nie. Już moje oczy były takie nalate krwią, już chciałem pokonać tego mega mistrza i sobie śmiało gram na dwadzieścia trzy. No i powstała taka pozycja, gdzie pionki, chociaż nie ma jakiegoś związania, coś, ale pionki znajdują się bardzo blisko. No i co my widzimy, że czarny nie mogą atakować czternaście dwadzieścia, bo wtedy wykorzystuję pionka piętnaście i robię już standardową przyklejkę. I przechodzę w damkę. Z wygraną pozycją oczywiście.
No i tak nie można atakować, ponieważ zagram dwadzieścia cztery dziewiętnaście, bicie, bicie. I, no tak chyba będzie przegrana końcówka, ale i tu też e, nie, nie widać dużo szansów za czarnych. I faktycznie mm, i białe, i czarne jakby znajdują się w takim cugcwangu pozycyjnym. Czarny nie mogą tu atakować, nie mogą tu, ale ja nie mogę też jakoś tam zbyt zagrać, bo jeżeli zagram tu, on no coś tam też może jakąś kolumnę stworzyć, coś. No takie mniej więcej forsowne pozycje. No i można, trzeba powiedzieć, że naprawdę dlatego, że ja teraz bardziej jako trener jestem, a nie gracz, nie mam tak dużo meczów na takim wysokim poziomie, to um, bardzo ciężko mi dała się ta część gry, gdzie trzeba było dużo liczyć, a Aleksander naprawdę liczył i liczył bardzo dobrze. Gra tu. Moje te wszystkie pionki stoją, powiedzmy tak, idealnie dla tej pozycji i mogę przesuwać tylko pionka czterdzieści dziewięć. I gram tu, żeby mieć wybór, gdzie zagrać, bo po takim ruchu wyboru nie mam. Gram tu. Aleksander gra tu. Ja gram tu. I Aleksander gra tu. Po takiej wielokrotnemu mistrzu świata musiał zrobić takie niezbyt wygodne ruchy. No i co? Teraz tutaj dużo wariantów liczyłem, no i gram tu. E, Oczywiście, że nie mogę też atakować, bo on zaatakuje. E, Nie mogę chyba tu związać, bo też jest jakieś kombinacje. Tak i tak, bije trzy. Więc nadal jakby gram jednym pionem. I Aleksander mówił, że pozycja jest niebezpieczna dla mnie. No moim tak zdaniem pozycyjnym wyglądało, że ja mam lepszą pozycję. Aleksander gra tu. Ja gram tak. Tutaj też miałem wybór, ale zdecydowałem zagrać tak. On gra tak. Stworzył groźbę. Muszę związać. I on tak gra. No jest taka pozycja, e, gdzie nie mam aż dużo wyboru, ale czarni mają jeszcze mniej wyboru. No, to co zobaczyłem od razu, że na taki ruch jest tu i tu wejście. I chyba najlepsze za mnie grać tu, bicie, bicie. I czarny gra tu, no i pozycja jest remisowa.
Więc to odrzuciłem, bo naprawdę już byłem przekonany, że jestem bliski do wygranej. Więc ten wariant odrzuciłem, bo naprawdę byłem przekonany, że jestem bliski do wygranej oraz nic nie daje taki ruch przez to. I też tutaj e, nic dobrego dla mnie nie ma. I gram sobie trzydzieści cztery trzydzieści, czternaście dwadzieścia, trzydzieści dwadzieścia pięć i Aleksander musi zagrać tu. Naprawdę byłem już dużo zmęczony w ten moment, już ciężko było mi coś policzyć. Naprawdę taka bardzo energetyczno wymagająca partia. I zagrałem tu. E, czyli zagrałem tak. E, jeszcze jedna szansa była zagrać tu. Bo teraz już mogę wejść po piona, nie ma jakichś tam żertw, czegoś, ale Aleksander już po partii od razu pokazał, jakby robił remis. Tu. Nie mogę bić na trzydzieści dwa, bo zagra dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem, bicie, bicie trzech i czarne mają już nie gorzej. Więc najlepsza szansa to bicie tu, bicie, tu, tak, bicie, bicie, tak, tak, bicie, tu. No taka niesamowita pozycja, niesamowite takie niestandardowe związanie, ale czarne idą w damki, białe muszą coś robić. Można zagrać tak i tu. Bicie, bicie. No i co? Może wydać się, że jest jeszcze jakaś szansa, ale czarny forsuje remis prostym ustawieniem damki i wymiana. Zostaje trzy na jeden, trzy na dwa. Więc nie ma szans na wygraną tutaj.
Mhm.
Więc w tej pozycji zagrałem tu. Myślałem, że naprawdę wygrywam. Po czternaście dziewiętnaście. Ja szczerze mówiąc myślałem tak, ale to jest nie lepszy plan. Najlepiej zagrać tu. Zabrać po prostu pionko, bo na taki ruch można zrobić taką wymianę. Po czym po prostu dwa za dwa na damki z absolutną wygraną białych. No i co, moi drodzy, jak myślicie, czy udało się mi wygrać tą partię, czy nie? Jednak okazało się, że Aleksander Szwarcman to jest Aleksander Szwarcman i wygrać jego nie tak łatwo. Między innymi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w, na drużynowych mistrzostwach Europy już mogłem z nim wygrać, ale też, a tam już nie wypuściłem, bo po prostu po długiej przerwie już też słabo grałem.
W Chianciano Terme w Blicu, tak?
W Rapidzie, tak.
W Rapidzie. No, pamiętam, podglądałem tę końcówkę nawet w którymś materiale na kanale Warcaby, ona gdzieś tam się pojawiła.
Ale Ale tutaj Aleksander już, ja grałem dobrze tutaj, naprawdę, ale Aleksander znalazł niesamowitą dobrą żertwę. Ja szczerze mówiąc, to był chyba gdzieś tam czterdziesty czwarty ruch. Ja nie bardzo nawet rozumiałem, jak ma bić, w ogóle tego nie wiedziałem. Bicie, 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 bicie. No i zobaczcie, widzicie, mistrz świata e, zrobił tak, że te związanie teraz jest na jego korzyść. Że tylko dwoma pionkami, no powiedzmy trzema, związał moje cztery i bardzo mocnego klina ma. E, szczerze mówiąc, nie jest już żadnej przewagi białych, nawet wydawało mi się najpierw, że mam gorsze. Czemu? Bo jeżeli natychmiastowo grać dwadzieścia cztery dziewiętnaście, bicie, to czarne odrzucają, idą i białe jeszcze mają problemy z tym, żeby zremisować. Ale na moje szczęście już była dokrętka i pomyślałem tam za jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Widziałem, można jakoś oddać, chyba też remis, ale najbardziej łatwy taki ruch. On gra tu, ja tu, idzie w damki, oddaję, idę. Trochę niebezpieczna pozycja, bo u niego dwa idzie, ale ja wyliczyłem, że pierwsze zabiorę jego pionka. Na dwadzieścia osiem, on tu, zaproponował mi remis, ale ja gram do końca. Jeszcze była zagrana tu, tu, tak, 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 tak. I Aleksander forsował remis. Jestem bardzo dumny z tej partii, naprawdę poszłem na grę, walczyłem jak tygr. I naprawdę ciśniłem, może z jakiegoś względu kosmicznego poziomu Aleksandra nie miałem lepszy, ale ja całą partię myślałem, że mam dużo lepszą. Ciśniłem jego, ciśniłem, no nie dociśniłem, ale następnym razem myślę, że wszystko się mi uda. Jeżeli spodobała się Wam taka analiza, proszę ustawić łapki, bo Damiana to bardzo cieszy, naprawdę. Dużo pracuje, ja to widzę. To postawcie mu lajki, niech się pocieszy. I proszę, prosimy też o komentarze, żeby lepiej wiedzieliśmy, jakie filmiki chcecie, czy więcej z moim udziałem, jak to ma wyglądać, czy może chcecie z jakimiś lepiej warcabistkami z Polski, czy z Ukrainy, to wszystko możecie napisać, wtedy kanał może się rozwijać w tym kierunku, który wy potrzebujecie.
Iwan, wszystko ładnie i pięknie, ale powiedz naszym widzom, w jaki sposób mogą się zapisać, dołączyć do tej twojej szkoły.
Drodzy widzy, jeżeli chcecie zapisać się do naszej szkoły, to zapraszam do komunikacji na Facebooku albo na maila.
I nie zapominajcie subskrybować kanał Warcaby, żeby zobaczyć wszystko, co tutaj się dzieje w świecie warcabowym.